Liga ESR Endurance nie zwalnia tempa i po słonecznej Francji przenosimy się na tor Suzuka International Circuit w Japonii. Tor ten jest gospodarzem najbardziej prestiżowych zawodów na świecie, takich jak Formuła 1, japońska Super Formuła czy wyścigi FIM Endurance Championship. Nitka toru, po której będą ścigać się zawodnicy, ma 5,8 km i posiada 18 zakrętów. Wymaga ona od kierowców niesamowitej precyzji i płynności, gdyż nawet najmniejszy błąd będzie oznaczał tutaj utratę cennego czasu lub co najgorsze wycieczkę do pobliskiego żwiru. Zawodnicy zmierzą się ze sobą za kierownicą aut klasy GT3, najbardziej popularnej i licznej klasie w tej odsłonie. Aktualnie w klasyfikacji liderem jest Zico, a zwycięzca poprzedniego wyścigu Dachu jest tuż za nim na drugim miejscu ex aequo z Iron Racerem. Po ostatnim wyścigu jednak najgłośniej było o fatalnej strategii zawodnika z Czech Zito, któremu paliwo skończyło się na początku 13-kilometrowej pętli La Sarthe, kiedy prowadził z dużą przewagą. Ostatecznie udało mu się skończyć wyścig na 8. miejscu. Czy uda mu się pozbierać po poprzednim wyścigu i stanąć na najwyższym stopniu podium? A może to będzie znowu Dach lub lider klasyfikacji Zico? Przekonamy się o tym już w tę sobotę 9 lipca o godzinie 18:30 na kanale ESR. Serdecznie zapraszam, wasz komentator Esgord. Cześć.